Zaczynamy panoramę lubelską w poniedziałek. Anna Rabcewicz-Wiśniewska, dzień dobry, a oto co u nas. Kolejny dron spadł na Lubelszczyźnie. Inwestycje drogowe w Zamościu. Miliony na rozwój szkolenia lotniczego. Kolejny dron spadł na pole w województwie lubelskim. Tym razem do incydentu doszło w Polatyczach, nieopodal przejścia granicznego z Białorusią w Terespolu. Obiekt odnaleźli wczoraj przed godziną dwudziestą drugą funkcjonariusze Straży Granicznej. Wstępne oględziny wykluczyły obecność w nim materiałów wybuchowych.
Obiekt wczoraj odkryli wieczorem w polu kukurydzy funkcjonariusze Straży Granicznej.
O godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt patrol Straży Granicznej przy użyciu drona odnalazł obiekt latający. Żadna z osób nie została poszkodowana. Teren został zabezpieczony przez policję oraz żandarmerię wojskową.
Na miejscu od rana pracują służby zabezpieczające teren.
Przesłuchani zostali już świadkowie. Mówimy tutaj o właśnie tych strażnikach granicznych, którzy ujawnili miejsce upadku dronu. Przesłuchana również została osoba, która zgłosiła się do, do żandarmerii i do policji, informując, że była, usłyszała odgłos tego spadającego dronu.
Zabezpieczany jest również monitoring, który być może pozwoli na zbadanie trajektorii lotu drona.
Na pewno wiemy, że nie był to dron uzbrojony. Bezpośrednio na miejscu upadku tego dronu y, widoczny jest jedynie takie, jedynie takie wgłębienie, które wskazuje na miejsce dokładne jego upadku i drobne nadpalenia, które prawdopodobnie wynikają z tego, że paliwo, które było w tym dronie, się zapaliło, ale ono uległo, sam, uległo y, y, dopaleniu i nie było zapłonu, nie było zapłonu pola czy kukurydzy znajdującej się na miejscu.
Obiekt spadł około trzystu metrów od przejścia granicznego z Białorusią w Terespolu. Nie było potrzeby ograniczania jego funkcjonowania.
W żadnym stopniu w sensie infrastrukturalnym żadne z naszych i czy zabudowań, czy instalacji nie, nie odczuły. Praca pobliskich instytucji nie została zakłócona.
Mieszkańcy przygranicznych terenów potwierdzają wzmożoną aktywność dronów w przestrzeni powietrznej. W ostatnim czasie z położonego po drugiej stronie Bugu w okolicach Kodnia poligonu dochodzą odgłosy wystrzałów.
Tam na poligonie na wysokości Kodnia to czasami dają tak, że dobrze.
Widziałem w nocy, dużo dronów latało. To nie powiem, że nie, naprawdę. A z tym, no to jest, to jest naprawdę, no to coś niesamowitego, no bo nie wiadomo z której strony, czy to z Ukrainy, czy z Rosji, to poszła ta sytuacja.
Na chwilę obecną teren jest zabezpieczony. Mamy uczy, uszy i oczy otwarte. Czekamy, jesteśmy czujni w związku z tą wzmożoną aktywnością za naszą granicą, w związku z trwającymi manewrami na Białorusi, które będą trwały do dwudziestego trzeciego czy czwartego września. Liczymy się z tym, że takie incydenty mogą mieć miejsce. Najważniejsze to zachować spokój.
W wyniku upadku drona w Polatyczach nikt nie ucierpiał. Przypomnijmy, w sobotę dron został również odnaleziony w okolicach Tomaszowa Lubelskiego, a wcześniej podobna maszyna spadła w okolicach Łukowa.
Postępowanie w sprawie kolejnego drona, który spadł na Lubelszczyźnie, prowadzi prokuratura okręgowa w Lublinie, a dokładnie jej Wydział do Spraw Wojskowych we współpracy z Żandarmerią Wojskową. A na miejscu, nieopodal przejścia granicznego z Białorusią w Terespolu, jest nasz reporter Emil Paliwoda. Emilu, powiedz, czy wiemy, co jeszcze ustalili śledczy w tej sprawie?
Przede wszystkim oględziny miejsca jeszcze trwają. Te oględziny mają się zgodnie z deklaracją prokuratury zakończyć dzisiaj przed zmrokiem. Jutro najprawdopodobniej nie będą kontynuowane ze względu na to, że udało się zabezpieczyć bardzo dużo fragmentów tego drona i jak możemy się domyślać, wśród nich są te kluczowe. Mowa o dwunastu większych elementach konstrukcyjnych. Na nich widziano między innymi napisy w cyrylicy, a także różnego rodzaju cyfry. Jest też kilkaset mniejszych elementów, które należały do konstrukcji tego drona i one również są bardzo wnikliwie badane. To badanie nie polega wyłącznie na zebraniu ich, opisaniu i wywiezieniu do specjalistycznego laboratorium. One są opisywane na miejscu. Badana jest także między innymi odległość, w jakiej znalazła się od epicentrum zdarzenia, tak to ujmijmy. Dzięki temu być może łatwiej będzie określić trajektorię tego statku powietrznego. Wiadomo, że nie będzie to łatwe zadanie, ale zeznania świadków, zabezpieczone elementy, a także monitoring z pewnością będą bardzo pomocne w tym, by ustalić, skąd ten dron nadleciał. Pamiętajmy bowiem, że jesteśmy nad Bugiem. Tutaj od kilku tygodni działa bariera elektroniczna, czyli prawie cztery i pół tysiąca kamer śledzących każdy centymetr rzeki. Wielce prawdopodobnym jest, że zapis wideo, o którym słyszeliśmy w materiale, pochodzi właśnie z tych kamer rozmieszczonych nad rzeką. On mógłby dać jednoznaczne odpowiedzi. Na razie za wcześnie, by wyrokować, kto wysłał tego drona, czy ten dron intencjonalnie był wysłany, czy być może gdzieś zawieruszył się w przestrzeni powietrznej, ani jakie intencje temu wszystkiemu przyświecały.
Pojawiają się głosy, że jest to podobny statek powietrzny do tego, który spadł w okolicach Zamościa w sobotę. A więc jeżeli tak by było, mówilibyśmy najprawdopodobniej o dronie Gerbera wykorzystywanym przez służby rosyjskie. To konstrukcja tania, wykonana z drewna i styropianu. I ona pełni funkcję między innymi takiego wabika, czyli czegoś, co ma angażować uwagę, a także potencjalny arsenał strony, na którą zostaje wysłany.
Emil Paliwoda z okolic, gdzie wczoraj późnym wieczorem spadł kolejny dron. Jak słyszeliśmy, wciąż trwają ustalenia śledczych. Bardzo dziękuję za relację. Środki na inwestycje drogowe w Zamościu. Dziś podpisano umowę na dofinansowanie budowy ulicy Michała Wazowskiego. Na spotkaniu pojawili się prezydent miasta i wojewoda lubelski, a pieniądze na ten cel pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Tak obecnie wygląda ulica Michała Wazowskiego w Zamościu, dlatego jej remont jest bardzo potrzebny. Modernizacja będzie sfinansowana w siedemdziesięciu procentach.
Całkowity koszt budowy to jest dwa miliony sto pięćdziesiąt tysięcy, kwota dotacji ponad półtorej miliona. W tej chwili mieliśmy zrobioną już kanalizację i bardzo dobrze, że tak się stało, że dostaliśmy te pieniądze z rezerwy, ponieważ ulica będzie już ukończona, będzie oświetlenie, będzie chodnik, będzie nowy asfalt.
Podpisana dziś umowa na dofinansowanie budowy ulicy była możliwa dzięki rezerwom z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Co chwilę te oszczędności się pojawiają. Mamy możliwość podpisywania kolejnych umów. Bardzo się z tego powodu e, cieszymy.
Sukcesywnie Urząd Wojewódzki próbuje te pieniądze pozyskiwane w ramach rezerwy przekazywać na ważne cele z punktu widzenia samorządów lokalnych, lokalnych społeczności. My bardzo cieszymy się, dlatego że każda tego typu inwestycja to podniesienie komfortu życia mieszkańców naszego miasta.
Władze Zamościa nie kryją zadowolenia z podpisanej umowy. Miasta nie stać by było na wydanie dwóch milionów złotych z miejskiej kasy.
To jest program, z którego obecnie najczęściej korzystają władze lokalne, dlatego że jest najprostszym narzędziem rewitalizacji i budowy nowej infrastruktury drogowej, rowerowej, zwiększającej poziom bezpieczeństwa, ponieważ to są i instalacje oświetleniowe, elektryczne, ścieżki rowerowe, pasy drogowe, przejścia dla pieszych.
Realizacja inwestycji rozpocznie się w przyszłym roku. Budowa ulicy Wazowskiego to kontynuacja całego projektu, w którym remontowane są również inne ulice Zamościa.
A teraz o środkach na szkolenie lotnicze. Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Chełmie z ministerialnym dofinansowaniem na modernizację i rozbudowę uczelni. Łącznie piętnaście milionów złotych trafi na nowoczesny hangar oraz przebudowę jednego z budynków Akademii. Inwestycje mają powstać w najbliższych dwóch latach.
Lotnictwo jest wizytówką chełmskiej uczelni. Nowoczesny hangar ma stanąć na terenie lotniska w Depułtyczach Królewskich. Z nowego obiektu skorzysta ponad trzystu pięćdziesięciu studentów kierunków lotniczych.
Hangar ten jest nam niezwykle potrzebny dla tego, by uracjonalnić i zoptymalizować wykorzystanie statków powietrznych, którymi dysponuje nasza uczelnia. I jednocześnie jest on bardzo istotny dlatego, by właśnie tam przenieść część szkolenia praktycznego studentów pilotażu.
Remont przejdzie też budynek znajdujący się przy ulicy Wojsławickiej. Z obiektu korzystają studenci kierunków takich jak filologia, pielęgniarstwo czy rolnictwo. Jednak połowa przyszłych studentów Akademii wybiera kierunki związane z lotnictwem. Uczelnia może pochwalić się tym, że jej absolwenci latają za sterami samolotów na całym świecie.
Przede wszystkim w tej chwili w locie, ale są to również linie inne, no można powiedzieć prawie wszystkie linie europejskie, dorzucając do tego japoński J A L, gdzie w tej chwili pracuje już pięciu naszych studentów.
PANS w Chełmie oferuje dwanaście kierunków studiów pierwszego stopnia. Nowy rok akademicki na pierwszym roku od października rozpocznie ponad tysiąc osób.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Już za chwilę kolejne tematy z regionu. Edukacja przyszłości na targach w Lublinie. I historia włodawskich saperów na muralu. siedemdziesięciodwulatek z powiatu tomaszowskiego odpowie za posiadanie marihuany oraz znacznej ilości suszu tytoniowego oraz amunicji. Na jego trop wpadli policjanci z Wydziału Kryminalnego Tomaszowskiej Jednostki.
Policjanci w celu zweryfikowania tych informacji pojechali na miejsce. Tam podczas przeszukania te informacje, jak się okazało, potwierdziły się. W trakcie przeszukania i pomieszczeń mieszkalnych, a także strychu, policjanci natrafili na susz marihuany, który był przechowywany w słoikach. Łącznie okazało się, że siedemdziesięciodwulatek posiadał pięćdziesiąt porcji dealerskich tego narkotyku. Natomiast na strychu mundurowi ujawnili, zabezpieczyli susz tytoniowy. Łącznie okazało się, że mężczyzna posiadał ponad dziewięćdziesiąt kilogramów tej substancji. Mężczyzna również posiadał w pomieszczeniach nielegalną amunicję. siedemdziesięciodwulatek został zatrzymany, przewieziony do tomaszowskiej komendy i wkrótce usłyszał zarzuty. Odpowie nie tylko za posiadanie narkotyków, ale również posiadanie suszu tytoniowego i amunicji bez stosownego zezwolenia, a za te przestępstwa grozi mu kara nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Miasto Lublin żąda od byłego projektanta stadionu żużlowego zaprzestania naruszenia dóbr osobistych, a straty wizerunkowe szacuje na trzy miliony złotych. Projekt dotyczył inwestycji, która miała być realizowana przy ulicy Krochmalnej. Miasto zrezygnowało z tej lokalizacji i zapowiada gruntowną modernizację obecnego obiektu.
Nie możemy pozwolić na to, by dobre imię naszego miasta było podważane, argumentuje Tomasz Fulara, zastępca prezydenta Lublina, dementując sugestię, jakoby pomysł z budową nowego obiektu w nowej lokalizacji był jedynie obietnicą przedwyborczą i nigdy nie miał być zrealizowany.
Z ust projektanta padło wiele nieprawdziwych informacji. Chcemy to wyjaśnić. Chcemy zadbać o dobre imię miasta, a tym samym wezwaliśmy projektanta do naprawienia szkody, a jeżeli nie, to będziemy sobie rościli trzech milionów złotych odszkodowania właśnie jakby broniąc dobrego imienia miasta.
W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku lubelski ratusz nałożył na konsorcjum karę za niedotrzymanie terminu wykonania umowy w wysokości dwustu sześciu tysięcy złotych. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kolejną w wysokości osiemdziesięciu ośmiu tysięcy. Jednocześnie apelowano o wywiązanie się z warunków umowy, jednak bezskutecznie. Ostatecznie w kwietniu tego roku rozwiązano umowę i powrócono do pomysłu modernizacji stadionu, na którym obecnie odbywają się zmagania żużlowców.
Chcemy jak najszybciej przystąpić do modernizacji stadionu przy Alejach Zygmuntowskich. Mam nadzieję, że wszyscy niedługo zobaczą zmiany w tym miejscu od dłuższego czasu, czy w momencie, kiedy okazało się, że projektant nie jest w stanie się jakby wywiązać z umowy, przystąpiliśmy do działań związanych z modernizacją stadionu przy Alejach Zygmuntowskich.
Projektant ma czternaście dni na spełnienie żądań lubelskiego ratusza. Jeśli nie dopełni tego terminu, przedstawiciele miasta zapowiadają podjęcie kroków prawnych.
Jak prawidłowo segregować odpady i jak może się to przełożyć na oszczędności? Odpowiedzi na te pytania ma dać mieszkańcom Międzyrzeca Podlaskiego i Radzynia Podlaskiego wspólna kampania edukacyjna, a wspólna, bo realizowana przez prywatną firmę i miejskie samorządy. O szczegółach opowie Anna Wetoszka.
Mówi się, że Radzyń Podlaski jest miastem czystym i choć świadomość związana z segregacją odpadów jest coraz większa, śmieci wciąż generujemy za dużo.
W Radzyniu to jest blisko czterysta kilogramów na osobę, przy średniej dla naszego kraju trzystu sześćdziesięciu kilogramów. No to pokazuje mi jedno, jesteśmy społeczeństwem, które dużo produkuje, generuje, dużo konsumuje i chyba nie jest bardzo ubogie, skoro ta ilość jest wciąż rosnąca, mimo spadającej ilości mieszkańców.
To właśnie segregowanie odpadów jest największym problemem, wskazali burmistrzowie Międzyrzeca Podlaskiego i Radzynia Podlaskiego.
Oba miasta biorą udział w kampanii edukacyjnej, która ma uświadomić mieszkańcom, jakie są skutki złych nawyków i jak je zmienić, w jaki sposób segregować odpady i czy można na tym zaoszczędzić.
Mamy kilka elementów tej naszej kampanii. Pierwszy z nich to jest teaser, który pojawił się drugiego września i podczas którego rzeczywiście, jeszcze nie zdradzając samej idei, mówimy, że rzeczywiście w tych miastach coś się miesza, ale jeszcze nasi mieszkańcy nie wiedzieli, nie wiedzieli co. Teraz już głośno komunikujemy, że chcemy rzeczywiście porozmawiać o sortowaniu odpadów. Oprócz tego mamy akcje zaplanowane dla naszej młodzieży, dla młodzieży z Międzyrzeca Podlaskiego i Radzynia Podlaskiego.
Będzie też wiele wydarzeń plenerowych, jak choćby przekazanie koszy do segregacji odpadów. Kampanię realizuje jedna z firm.
W Międzyrzecu jest zaplanowana akcja z recyklomatem, gdzie mieszkańcy Międzyrzeca Podlaskiego będą mogli zobaczyć, w jaki sposób sortować, wrzucać czy puszki, czy opakowania plastikowe, czy też opakowania szklane do recyklomatów i o co chodzi z tym systemem.
To, co ważne, to także zmiana naszych przyzwyczajeń, ograniczenie konsumpcjonizmu, co w rezultacie wpływa na środowisko.
Często pojawiały się w różnych miastach w Polsce pytania, dlaczego śmieci kosztują tak dużo i dlaczego te ceny ciągle wzrastają. Ta kampania, którą dzisiaj rozpoczęliśmy, ma na celu wytłumaczenie ludziom, dlaczego i skąd biorą się takie, a nie inne stawki za odbiór odpadów. Myślę, że nie rozwiążemy problemu całkowicie, ale myślę, że każda edukacja, a ta, którą proponujemy wspólnie z dwoma innymi podmiotami, jest bardzo ciekawa.
Organizatorzy podkreślają, że to dopiero początek. Kampania to przykład współpracy prywatnego biznesu i samorządów, które razem chcą zadbać o środowisko i jakość lokalnych społeczności.
Kilkudziesięciu wystawców, ale i wykłady dotyczące wykorzystania nowoczesnych technologii w edukacji. Pod hasłem Pasja, wiedza, kompetencje. Lifelong Learning w praktyce w Lublinie odbyły się targi edukacyjno-zawodowe połączone z konferencją.
To ramię robotyczne to efekt pracy, ale i pasji uczniów Lubelskiego Centrum Kształcenia Zawodowego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Dziś na swoim przykładzie przekonywali innych młodych ludzi, że to placówka, gdzie warto podjąć naukę.
My akurat jesteśmy absolwentami mechatroniki, technik mechatronik. To jest kierunek, który tak naprawdę umożliwia kształcenie w każdym kierunku technicznym, ponieważ jest i elektronika, i elektryka, i mechanika. Takie połączenie, które umożliwia właśnie budowanie takich maszyn, jak i mniejszych układów elektronicznych.
Przyszłych mechaników, ale i kucharzy kusiło dziś także branżowe Centrum Umiejętności z Lubartowa.
Szkolimy uczni w zakresie blacharstwa, lakiernictwa, mechaniki i również mamy kucharzy.
Także szkolimy uczni, jak się to mówi, na, na całej branży takiej podstawowej.
Na targach edukacyjno-zawodowych nie mogło zabraknąć lubelskich uczelni.
Mamy ponad pięćdziesiąt kierunków kształcenia, tak? Na dwóch poziomach, na pierwszym, na drugim stopniu. Wiele kierunków unikatowych, na przykład hipologia, jeździectwo.
Co więcej, jeszcze do siedemnastego września trwa u nas rekrutacja, więc wszystkich chętnych, którzy chcieliby podjąć studia u nas na uniwersytecie, właśnie studiować z nowoczesną infrastrukturą, w nowoczesnej infrastrukturze badawczej, zachęcamy, żeby do siedemnastego września jeszcze wybrać któryś z kierunków z oferty Uniwersytetu Przyrodniczego, no i połączyć naukę z praktyką.
Targi były częścią większego projektu zorganizowanego przez Wojewódzki Urząd Pracy w Lublinie.
Stworzyliśmy dwie sieci doradców zawodowych oraz sieć do Biznes Edukacja Rynek Pracy, która ma powodować efektywne kontakty, które pozwolą nam lepiej przygotowywać kadry dla potrzeb gospodarki naszego województwa. Bardzo dużą wagę przykładamy właśnie do doradców zawodowych.
Chcemy inwestować w ludzi, a ta inwestycja jest nierozerwalnie związana z tym, że każdy z nas musi uczyć się przez całe życie. Dzisiaj już nie ma tych czasów, kiedy studia wystarczały do podjęcia pracy, już nie ma tych czasów, kiedy pracownik mógł sobie pozwolić na niepodnoszenie swoich kwalifikacji. Dzisiaj nieustannie wszyscy musimy się uczyć.
Swoje stoiska przygotowało kilkudziesięciu wystawców z całego regionu, reprezentujących zarówno szkoły zawodowe, uczelnie wyższe, jak i przedstawicieli pracodawców.
A teraz o historii w nietypowy sposób. Włodawscy saperzy doczekali się upamiętnienia. Dziś we Włodawie właśnie odsłonięto mural poświęcony drugiej Warszawskiej Brygadzie Saperów. Warto dodać, że mija osiemdziesiąta pierwsza rocznica utworzenia brygady. Na miejscu była dziś Marcelina Krawczyk-Widomska.
W trakcie wybuchu był ranny w twarz, był ranny w dłonie i ranny w, w nogę. E, przy czym mundur był cały poszarpany, a koszule pod spodem były nietknięte.
Dziadek pani Marty wstąpił do drugiej warszawskiej brygady saperów mając dwadzieścia jeden lat. Pochodził z niewielkiej miejscowości pod Włodawą. Do końca życia chciał, by pamięć o włodawskich saperach była żywa.
Dziadek podchodził do tego z wielkim sercem, do upamiętnienia drugiej Warszawskiej. Był on ranny, niemniej jednak służył do końca, do czterdziestego siódmego roku. Został ranny pod Raciborzem, także to też pokazuje, że stąd z Włodawy na drugą stronę Polski udał się razem z wojskiem, żeby rozminowywać pola, domy, zakłady pracy.
Mural powstał na budynku internatu Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden, który nazwany jest imieniem drugiej Warszawskiej Brygady Saperów.
szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku we Włodawie znajdował się sztab drugiej Warszawskiej Brygady Saperów i czterdziestą szóstą rocznicę nadania imienia szkole szóstego również września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, a więc czterdziestą szóstą rocznicę nadania imienia szkole, powstał właśnie ten patriotyczny mural.
To już czwarty patriotyczny mural, który powstał we Włodawie. Pozostałe trzy murale przedstawiają między innymi generała Kleeberga oraz dziewiąty Pułk Artylerii Ciężkiej. Inicjatorem powstania muralu jest Stowarzyszenie Bramy Pamięci Włodawa Sobibór.
Myślę, że to jest bardzo dobre również miejsce z tego względu, że jest tutaj młodzież, która powinna poznawać historię właśnie tej brygady, historię naszego tutaj regionu, powiatu włodawskiego, historię Wojska Polskiego, tym bardziej, że mamy klasy mundurowe właśnie w szkole, w drugim liceum.
Druga warszawska brygada saperów składała się z czterech batalionów, a każda brygada liczyła po trzysta osób. Podczas rozminowywania kraju po okupacji życie straciło stu siedemnastu saperów.
Piękną pogodę mamy we wrześniu. Za chwilę o szczegółach opowie Państwu Marta Gogłoza. O dwudziestej pierwszej piętnaście program Gość Panoramy, a w nim rozmowa z profesorem Radosławem Dobrowolskim, rektorem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Wieczorne wydanie Panoramy Lubelskiej o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a w nim opowiemy między innymi o miejskiej strategii dla przedsiębiorców, bo w lubelskim ratuszu trwa właśnie spotkanie w tej sprawie, a także o otwarciu kolejnej edycji Europejskiego Festiwalu Smaku. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.